Natura spontanicznie łączy to, co najlepsze. Tak powstał jogurt Bakoma Polskie Zboża. Bogate źródło błonnika i witamin. Bakoma Polskie Zboża. Smak zbożem malowany.
Słucham, panie Kalicki.
Goździkowa mówiła, że jak pani doktor jej zapisała coś takiego, taki lek od bólu głowy, to ją wreszcie głowa przestała boleć.
Etopiryna.
Pani magister, to, co doktor zapisała Goździkowej.
Etopiryna.
Taki lek, co to od razu działa. Sąsiadka mi opowiadała.
Etopiryna.
Skuteczny lek od bólu głowy, teraz w nowym opakowaniu. Etopiryna. I niech cię głowa nie boli. Lek dostępny bez recepty.
Madame, bukiet świeżych ziół. Nie do kuchni, do wazonu. Do gotowania mam świeże zioła w praktycznej formie kostki smaku. Suszone zioła? Ich aromat uleciał. Kostka smaku tymiankowo-bazyliowa. Do dań warzywnych. Czosnkowo-majerankowa. Mmm, do dań mięsnych. Voilà, madame. A jak smakuje? Mm. <laughs> Co Knorr, to Knorr.
Ciało psa jest cieplejsze, ponieważ jego przemiana materii jest szybsza niż nasza. Dlatego pies wymaga odmiennej diety. W przeciwieństwie do jedzenia domowego, Pedigree zawiera właściwe proporcje białka i tłuszczy, niezbędne dla zdrowia psa. Pedigree. Zdrowie każdego dnia. Zalecany przez Polskie Stowarzyszenie Dietetyków Weterynaryjnych.
Hej, skąd ten blask?
Hop, hop! Witajcie!
O, pan Bóbr! Skąd u pana tak błyszczące białe zęby?
To dzięki nowej paście Colgate Herbal White naturalnie. Hopla!
Naturalna biel i pasta do zębów? Naprawdę?
To nowość! Colgate Herbal White zawiera zioła, wyciąg z cytryny i składniki znane z delikatnego usuwania przebarwień. Dlatego moje zęby są takie białe.
Olśniewające.
Colgate Herbal White. Zdrowe i białe zęby naturalnie.
Pozwól rozmnażać się swoim pieniądzom. Załóż lokatę terminową i weź udział w wielkiej promocji Millennium. Do wygrania osiemdziesiąt Palm Topów Palm M pięćset i osiem Renault Clio. Big Bank Gdański. Millennium. Proste bankowanie.
Przybywa nowa siła, siła Chio i Dragon Ball Z. Teraz w każdej oznaczonej paczce Chio znajdziesz jedną z pięćdziesięciu dwóch superkart Dragon Ball Z. To nie żarty, zbierz wszystkie karty, rośnij w siłę, szukaj w sklepach, wejdź na stronę.
Chio, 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 Chio.
Wyobraź sobie, że z dróg Europy zniknęło trzy miliony pojazdów. Pomyśl, o ile mniej szkodliwych związków siarki trafia do powietrza, którym oddychasz. To wszystko dzięki czystszym paliwom B P. Oddychaj czystszym powietrzem. Wybierz czystsze paliwa B P. Teraz dwa razy więcej punktów za każdy litr paliwa. To się podwójnie opłaca.
Fortuna się kołem nie toczy, fortuna się toczy owocem. By ci słońce uśmiech słało, życie smak radości miało, aby szczęście ci sprzyjało, wybierz ją. Smakuj to szczęście, fortuna, natura, smakuj to szczęście, fortuna, natura.
Wielka promocja z okazji dziesięciolecia Fortuny. Do wygrania dziesięć samochodów. Fortuna. Spróbuj szczęścia.
Immunal. Mistrz samoobrony przed grypą i przeziębieniem. Produkt leku w aptekach bez recepty.
To są moje perfumy. A to są perfumy do mojego domu. Ambipur roztacza subtelny i niepowtarzalny zapach, który sprawia, że mój dom ma wyjątkowy charakter. Ambipur odświeżacz powietrza o zapachu prawdziwych perfum.
Teraz także do samochodu. Odświeżacz z regulacją intensywności zapachu. Ambipur Car. Zapach perfum gwarantowany przez czterdzieści pięć dni.
Jeśli po niektórych przekąskach czujesz się trochę ciężko, chrup Rollsy. Nową, lżejszą przekąskę, która łączy pożywność zbóż z pysznym smakiem sera, papryki, cebuli lub czosnku. Coś lekkiego? Rollsy. Lekkie chrupanie na okrągło.
Nowy Ajax Floral Fiesta o zapachu lilii wodnych. Ajax Floral Fiesta czyści dokładnie i skutecznie, a jego zachwycający kwiatowy zapach sprawia, że dookoła tak pięknie pachnie. Nowy Ajax Floral Fiesta.
Czy to świeżość i hojność natury, czy to nadzwyczajna puszystość sprawia, że serek Almette jest tak wyjątkowy? To wszystko razem. Almette. Tak naturalny, tak smaczny, tak puszysty, tak absolutnie doskonały, że chcesz się nim dzielić jedynie z najbliższymi. Mmm, Almette. Hochland. To jest pyszne.
Nowe płatki Nestle Crunch. Odjazdowe połączenie super czekolady i kruchego ryżu. Nestle Crunch. Teraz śniadanie to mega chrupanie.
Wróżenie z fusów.
Wkrótce odmieni twoje życie. Aha, ciekawe. Widzę, jaki subtelny i pociągający.
A, pociągający aromat.
Kawa Prima. Od niej wszystko się zaczyna. Po prostu Prima.
Zadziwiająco doskonały. Cyfrowy i multimedialny. Multimedialny cyfrowy telewizor Samsung. Idealny obraz świata.
Samsung Digital. Everyone's invited.
Aby szybko pozbyć się bólu, sięgnij po sprawdzony środek. Panadol. Zawiera paracetamol. Najczęściej polecany przez lekarzy środek przeciwbólowy. Panadol. Natychmiastowa pomoc.
Nowa woda po goleniu Adidas Ice Dive. Energetyzująca świeżość zapachu. Odkryj nową linię kosmetyków dla mężczyzn Adidas Ice Dive.
Moja firma wybrała Ideę Meritum. Teraz kurierzy są w stałym kontakcie. Koszt połączeń byłby zbyt wysoki, gdyby nie Idea Meritum. Dzięki usłudze Biznes Grupa oszczędzamy nawet osiemdziesiąt procent wydatków na połączenia telefoniczne. Idea Meritum to zasięg wszędzie tam, gdzie prowadzisz interesy.
Idea Meritum stworzona specjalnie dla ludzi biznesu. Przemokłeś? Przewiało cię? Przemarzłeś? Zażyj Skorbolamid, skuteczny i sprawdzony lek, który hamuje rozwój przeziębienia. Trzy optymalnie dobrane składniki zwalczą pierwsze objawy przeziębienia, zablokują rozwój infekcji i wzmocnią twój organizm. Przemarzłeś? Przemokłeś? A może cię przewiało? Zażyj Skorbolamid. Dostępny bez recepty. Nasi piłkarze są mile zaskoczeni niesamowitą promocją w sieci Era.
Gorąco się robi, bo jest dobra promocja.
Telefon plus Era, co oznacza? Dwie godziny codziennie. Za darmo. Brawo, brawo! Przez dwie godziny plotkują dziewczyny.
Rzeczywiście, aż trudno w to uwierzyć. Codziennie dwie godziny za darmo. Takiej promocji jeszcze nie było. Kup już dziś.
Nasze babcie robią najlepsze soki. Przyrządzają je tradycyjnym, domowym sposobem. To ich słodka tajemnica, jak zrobić sok o wspaniałym kolorze. Naturalny, gęsty, zdrowy i bardzo smaczny. Paola. Soki jak malina.
Kończyłem projekt.
Połóż go. Świetny.
Co, całą noc siedziałeś?
Aha.
Napij się Nescafe.
Nescafe Classic. Ten smak pobudza. Gdy twoje gardło boli, jakby w środku szalało stado dzikich bestii, to w pogotowiu miej Cholinex. Cholinex usuwa ból, łagodzi obrzęk, zwalcza bakterie. Cholinex ukoi, gdy gardło boli.
Radio Z i Pomaton E M I prezentują Pink Floyd, dwupłytowy, najbardziej oczekiwany album tego roku. Ponad dwie godziny z niezapomnianą muzyką grupy wszechczasów. Echoes, The Best of Pink Floyd. Już w sklepach.
W tym doświadczeniu daliśmy obiektowi słoik orzeszków. Maggie ma problem z wydobyciem orzeszków. Nie może wyciągnąć ani ręki, ani orzeszków. To typowe małpie zachowanie.
A ty lubisz orzeszki? Złap baton Snickers. Teraz znajdziesz ich tam jeszcze więcej. Snickers. Głodny? Na co czekasz?
No. Obrzydliwy tłok. To znaczy nie tłok, tylko ten. No, wiesz, gdzieś go tu miałem. O, zaworek. On przez złą benzynę tak wygląda. Teraz ci pokażę, jak powinien wyglądać. Dobry. Ojej. Przepraszam. Przepraszam, ja szukam zaworka. Przepraszam. O, no zobacz.
Zapomnij o tłoku. Tankuj benzynę bezołowiową Eurosuper dziewięćdziesiąt pięć na stacjach sieci P K N Orlen. Eurosuper dziewięćdziesiąt pięć dba o silnik, a ty zdobywasz dodatkowe punkty Witaj.
Smakija. Naturalny śmietankowy przysmak z pysznym sosem ze świeżych truskawek.
Mój smak. Mój wybór. Smakija. Naturalna radość życia.
Wella Vitality poprawia i wzmacnia strukturę Twoich włosów, by włosy były tak pełne życia jak Ty. Wella Vitality, seria szamponów z witalizującymi proteinami. Dodaj życia swoim włosom.
Wella. Piękne włosy potrzebują eksperta.
Chciałabym, żebyś mnie nauczył przyjemności.
Właśnie po to powstała czekolada Wedla. Dzięki temu, że jest wyjątkowo gęsta, rozpuszcza się dłużej, a czekoladowa przyjemność trwa i trwa.
Więc z tą przyjemnością to jest tak.
Gęsta czekolada Wedla. To co dobre powinno trwać dłużej. Nowość. Mokre ściereczki do czyszczenia Domestos bez chloru. Idealnie usuwają brud i zabijają bakterie. Doskonałe na każdą powierzchnię. To takie proste. Nowe ściereczki Domestos. Jeden ruch i wszystko idealnie czyste.
Zawsze jest ten pierwszy raz. Spojrzenie. Pierwszy dotyk. Miękki albo pierwszy kęs.
Budzenie.
Odkryj niepowtarzalne bogactwo kaw Tchibo. Każda z nich to wyjątkowa kompozycja smaku i aromatu. Od łagodnej do mocnej. Wybierz swoją kawę Tchibo i ciesz się nią już teraz. Kupując kawę Tchibo, możesz zdobyć wycieczki do Meksyku, samochody Nissan Terrano dwa i unikalne kubki. Kuponów szukaj w każdej oznaczonej paczce. Tchibo, podaj to, co najlepsze.
Jak się masz, koteczku? Niedobrze, oj, zgaga nad kwaśność w żołądku. Ranigast weźmiesz i wszystko w porządku. A że dawka niewielka, łykaj bez obawy. Ranigast usuwa przyczyny, nie tylko objawy.
Mój syn wybrał mleko Łaki. To nowe płatki, które zawierają żelazo, wapń i aż osiem niezbędnych dla zdrowia witamin. Dzięki mlekołakom mój Jaś jest zdrowy i pełen energii. I ja też.
Mleko Łaki. Strasznie smaczne.
Ach,
Teraz możesz walczyć z każdym papierosem. Pobij papierosa. Z Nicorette masz dwa razy większą szansę na sukces.
Mm. Czuję, że moje usta są mm, miękkie, jedwabiste, delikatne, nawilżone jak nigdy dotąd. Jak to najlepiej wyrazić?
Nowa szminka Hydralip Color od Astor z nawilżającymi mikrokropelkami. Uczucie nie do opisania.
Mm.
Astor. Barwy dla Twoich zmysłów.
Jest lepszy sposób, aby znaleźć się w swojej wymarzonej kuchni. Weź udział w konkursie C I F A i wygraj kuchnię swoich marzeń. Szczegóły w prasie i internecie.
Tego jeszcze nie widzieliście. Emocjonujące, niezwykłe, wyjątkowe. Fragmenty, które nie znalazły się w codziennych relacjach z domu Wielkiego Brata. Coś, co z pewnością zaskoczy każdego fana Big Brothera. Prawdziwa niespodzianka. Big Brother, zobacz więcej.
Tego się nie da po prostu opisać.
Zaraz po filmie Killerów dwóch.
Spotkanie z Big Brotherem sponsoruje Pop.
Jest lepszy sposób, aby znaleźć się w swojej wymarzonej kuchni. Weź udział w konkursie C I F A i wygraj kuchnię swoich marzeń. Szczegóły w prasie i internecie.
Szczenię rośnie dwanaście razy szybciej niż dziecko. Dlatego wymaga ono diety innej niż nasza. W przeciwieństwie do jedzenia domowego, Pedigree Junior zawiera właściwe proporcje wapnia i fosforu, niezbędne dla zdrowego rozwoju szczenięcia.
Pedigree. Zdrowie każdego dnia. Zalecany przez Polskie Stowarzyszenie Dietetyków Weterynaryjnych.
Teraz twoje ciało stanie się gładkie jak jedwab dzięki nowemu kremowi do ciała Dove Body Silk. Bogaty, jedwabisty krem szybko wnika w twoją skórę i aktywnie ją nawilża. Poczuj jedwabistą gładkość twojej skóry z nowym Dove Body Silk.